Czujka tlenku węgla jest bardzo prostym, tanim urządzeniem, a jednocześnie skuteczna bardzo w swoim działaniu. Pamiętajmy o tym, że czad jest gazem bezbarwnym, bezwonnym, więc trudno jest wykryć to zagrożenie, że w danym pomieszczeniu, w danym mieszkaniu ten czad jest obecny. Czujka taka poprzez sensor elektrochemiczny wychwytuje obecność czadu i sygnalizuje to optycznie i akustycznie. Naprawdę są to bardzo skuteczne urządzenia, bezobsługowe, z długoterminowym okresem działania. Warto się w nie wyposażyć. Chciałem też podkreślić, że końcem ubiegłego roku, przed świętami, znowelizowano przepisy w sprawie właśnie montażu czujek i od 2030 roku wszystkie obiekty mieszkalne będą musiały być wyposażone w czujki dymu oraz czujki czadu tam, gdzie zachodzi proces spalania. Obiekty nowe, nowo powstałe już w chwili obecnej muszą być wyposażone w czujki czadu i czujki dymu. Jest to pokłosie pamiętnego pożaru w roku ubiegłym, w sierpniu miał miejsce pożar w Poznaniu kamienicy mieszkalnej i właśnie dzięki temu, że czujka dymu odpowiednio wcześniej wychwyciła to zagrożenie, a przypominam, że do tego pożaru doszło w porze nocnej, mieszkańcom udało się opuścić budynek i okazało się, że w wyniku prowadzonego rozpoznania tam na miejscu przez strażaków doszło do wybuchu i niestety dwóch strażaków poniosło śmierć. Wielokrotnie o tym mówiono, analizując to zdarzenie, że gdyby nie ta czujka dymu, która ostrzegła mieszkańców, pozwoliła na szybszą ewakuację, ta tragedia mogłaby być jeszcze większa.